Boxing kropka p l, Marek Milczarek, jest z nami Michał Żeromiński. Michał, gratuluję wygranej.
Dziękuję.
Jak się czujesz po tym pojedynku?
No, czuję się dobrze. Yy, powiem szczerze, obawiałem się o te osiem rund, bo, bo z Rafałem Jackiewiczem boksowałem i była tragedia ostatnie dwie rundy, a, a dzisiaj wytrzymałem i, i całe szczęście.
Czyli rozumiem, że ze swojego przygotowania fizycznego je-, jesteś bardzo zadowolony. Y, Czy w ringu rywal y, zaskoczył cię czymś? Działo się coś, czy- czego nie przewidziałeś? Czy dokładnie takiej walki się spodziewałeś?
Nie no, takiej walki się spodziewałem, troszkę myślałem, że będzie yy, łatwiej go trafić, ale, ale nie wiedziałem, że chodzi na nóżkach, tak buja się fajnie, ma taki swój styl po prostu naturalny, to nie jest wyuczone. Yy, I myślałem, że będzie bardziej, mówię, no, łatwiejszy do trafienia, a nie był taki łatwy.
E, Rozumiem. No to jeszcze takie pytanie, y, co dalej z, z twoją karierą? Jaki kolejny krok?
No, czekamy do jesieni, teraz na razie sobie odpocznę troszeczkę z rodziną, yy, spędzić czasu, bo mam trzymiesięcznego syna, którego widzę, nie wiem, dwa, trzy razy w tygodniu, bo cały czas śpi, jak ja wracam do domu, to już jest późno. Także mówię, chcę trochę z rodziną, kilka kontuzji wyleczyć i, i na jesieni wracam do boksu.
Jasne, jasne, świetnie to rozumiem. Ostatnie pytanie. y, Typ na dzisiejszą walkę wieczoru. Rekowski czy McCall?
No oczywiście Rekowski.
Dziękujemy w takim razie za rozmowę. Powodzenia.